Yo, siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku wbijamy Clancy'ego na dwudziestą piątą, znaczy no, na dwudziestą teraz rangę. Wy zostawcie widzowie subika i lajka. A ja was zapraszam do oglądania. Kurczaczki. Próbujemy wbić właśnie Clancy'ego na dwudziestą piątą. Tak ogólnie. A mamy na razie na nim dziewiętnastą rangę. Nie no. Fajnie już. No, ciut, ciut nie wyszło. Opuszcza nas czy nie? Wbijamy z ziomkami. Z moimi widzami. Więc jeśli też chcesz wizu, to napisz w komentarzu hashtag dwudziesta piąta rang. A może w przyszłym odcinku właśnie, jak już będziemy wbijać dwudziestą piątą rangę, wystąpisz. Dobra. Jak w ogóle leciałem na boku. Nie no. Nie. Co? Nie. Dobra, musimy typa rozwalić. Jest, udało się widzowie. Strzelili nasi. Ćwierć ultra naładowana już. Jak on wleci w nas. Dobra. Prosto. Po prostu rozwalić tych.
Poczekajmy kilka sekund. Jak ja głupia jestem. Nie, no, kurczaczki, dobra. Jak on wleci hipercharge'em po nas, no to super, nie, no super. Tylko zabija. Hmm. No jeśli chcecie, no, chcieliście byś, jeśli chcecie odcinek, jak oglądam swoje stare filmy, chociaż taki odcinek już powstał kiedyś, jak nie wiedzieliście widzowie. Meg, popisałaś się bardzo. No Meg, strzelaj. Byłem w stu procentach przekonany, że to nie wpadnie. Nie wiem, może zły jestem człowiekiem. No nie, nie ma tutaj. Dobra. No podaj tą piłę. Ja już pod nich bramką jestem człowieku, a mi nie podaje piłki, nie? To jest... On jest inny. No, poda... Podaj tą piłę. Widzicie, widzowie, trickshot. O, już coraz lepiej, widzowie. Coraz lepiej. Za chwilę będzie ta dwudziesta ranga. A co to oznacza? Że już będziemy coraz bliżej dwudziestej piątej. Na kolor już wbiłem. Mam praktycznie dziesięć dwudziestej piątej rang. Dobra. Mhm. Kurde. Nie no, sam. Jakiś inny. Swego ultra zużyłem nawet. Żeby oni sobie gola nie szczelili. Nie. Broń tą piłę. Idealnie. Broń piłę. Podaj sobie, podaj. Przód, przód. I na pełnej mocy. Zresztą kurczaczki. Dobra, weszli niestety.
Co by było, jakby już użył Ultra Supercharge'em? Dobra. Mają oni jeden gol. Dobra, widzowie, ostatnia rundka, by zdobyć dwudziestą rangę na Clancy. Które te akcje są teraz na nim tak spocone, w ogóle z każdej strony mnie ktoś atakował. Chociaż mi zginało się parę razy. Ale teraz ostatnia akcja, z każdej strony atakowany. No, miałem nawet powyżej chyba tysiąca A P. No, ciężko było w ogóle coś ugrać tą postacią. No nie. No to jest, nie jest tak, taki zły nawet na tym pierwszym. Na pewno potrzebujecie więcej power cube'ów niż macie teraz. Mm. Clancy się ciężko gra, widzowie. Ciężko. O! O tym właśnie, widzowie, mówię. Nie, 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 nie! Widzowie, to jest... Dobra. Mamy jeszcze szansę. Muszę, muszę wygrać pierwsze miejsce. Hmm. No, ciężko się gra. Czy za chwilę szkoła, ale będzie łatwiej. Kurczeczki Melodii. Melodii jest... Jak ona... To nie ma szans, ja ją porobię. No już Colt atakuje, Coltik. Nie, on to jeszcze będzie do mnie szedł, nie? sto procent. On tu chyba sępi. Nie, mógłbym strzelić, jeszcze ośmiu bit tutaj siedzi. Ja mam takiego loła ten. No ten Colt to by było łatwiej. Może być ciężko. Dobra, ale chyba raczej to przeżyję. A mam tą samą minę, widzowie. Tą samą minę.
Pięknie. Szczerze pięknie. Już ładnie było. Serio. Mówię, to było już piękne. Czułem, że będzie ta dwudziesta piąta ranga już, o czasem dwudziesta. Lecz nie, Supercell miało inny pomysł, żeby mnie zasmucić. Dobra, szczerze mało osób musi zginąć. Przynajmniej to piąte miejsce. Dobra. Crew. Song tutorial. Mm. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden musi te, no, pójść sobie za światy. Bo w sumie szczerze do lobby. Yes! Mamy dwudziestą rangę na Clancy. Czy Clancy? Że nie wiem, jak on się nazywa szczerze. No nie, jeszcze ten kruczek mnie mnie atakował. Nie, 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 nie. No cóż, nie ty dzisiaj. No, chyba nie będzie skakał. To jest sto procent, że będzie na mnie skakał. Nie no, to jest sto procent, że będzie na mnie skakał. Nie skacz na mnie. Dobra, Leon tutaj jest. Nie no, trzecie miejsce. W sumie mam już dwudziestą rangę. Nie no. Jest! Mamy. Tylko że po mnie. Kurczę. Mamy, widzowie, dwudziestą piątą rangę. Udało się. No więc widzowie, ja się z wami żegnam. Żegnajcie moi widzowie. Do zobaczenia już za niedługo. Co zrobisz? Ja się z wami żegnam. Żegnajcie widzowie, pa pa.